Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w kolejnym odcinku z gierki Gothic 3. Ostatnio pozbyliśmy się tych wszystkich szkieletów oraz Belzebuba z Goty. I zastanawiam się teraz, gdzie cisnąć. Myślę, że kolejnym naszym celem będzie Okara. No, chyba tak to zrobimy. Co, znowu lag? Znowu. Nie wiem, cały czas nie mogę się oprzeć wrażeniu, że tutaj po prawej lub po lewej stronie jakiś rzadka roślina kiedyś była. <laughs> Nie wiem dlaczego tak mi się cały czas wydaje. No dobra, nic to. Ciśniemy w stronę Okary. Tam jest taki koleś, co on może nas zaprowadzić do Okary, ale ja chcę zrobić jeszcze kilka rzeczy. Jeszcze trochę poekspić. Weźmy sobie kuszę, żeby nas nic nie zaskoczyło. Może weźmiemy sobie jeszcze kawałek mięsa, zjemy. Energia, żeby była do fulla. No okej. A mięsa mamy prawie setkę, nie musimy na razie z ogniska korzystać. Tutaj jest pełno zwierza, którego również się będziemy musieli pozbyć. O, tam już są zębacze. Raczej są za szybkie, żeby je stąd namierzyć, ale może któregoś trafię. Dobra, już go widzę. Nie wiem, czy ja go trafiłem. Dobra, dorwali ścierwojada. Podejdźmy sobie jeszcze kawałek. Tam coś jeszcze znowu mają. Jakiegoś kolejnego ścierwojada. No, gdzie mi uciekli? Tutaj jeszcze banda szakali grasuje. Nie wiem, jak te szakale się nazywają. Szakale, szakale chyba?
No kurde, może tego z dołu trafię. No również nie dostał. Ile mam bełtów? 317 jeszcze. Patrzcie, nie mogę ich trafić. Podejdę jeszcze kawałek. Dostał jeden. Kurde, one są za szybkie. Dobra. Wyciągamy miecz i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, niech pada ten jeden chociaż. Dobra, jeden padł. Drugi jeszcze nie, już. Ma trzeci również. Czekajcie, teraz się musimy oddalić i zerknąć, co tu się dzieje dookoła. Dobra, nic nie ma. Ja coś słyszę. Znaczy ja wiem, co słyszę, tylko patrzę się, bo się boję, żeby te wilki mi z dołu nie przyszły. Ścierwojad z jajem, kolejny. I teraz tu jest taka akcja. Weźmy sobie zioło lecznicze. Przydałoby się pierwsze te wilki może pokonać. Zróbmy sobie zapis. Wiem, dawno nie robiłem zapisów. Znaczy, <laughs> dawno nie grałem w tą grę. 4, nie, 21 marca ostatni raz. Tak? Nie. Teraz 21 marzec. Co ja jebię? Podwójnego save'a zrobiłem. 15 lutego ostatni raz grałem chyba. Nie, to jest 4 marca. Dobra, nieważne. Skupmy się teraz na kolejnym zadaniu naszym. Tutaj na górze jest jaskinia i są trolle. I ich będziemy się chcieli pozbyć w tej chwili. Fig jednego. Chodź tu, gnojku, chodź. Ale tu są chyba 3 sztuki. Dostał, dostał. Chcielibyśmy sobie jednego tylko wyprowadzić, to by było najlepsze. Fig w ryj. Dawać mi tu jeszcze jeden strzał i ucieczka. Tylko tu jest teraz głupio zrobione, bo one raz przechodzą przez to tutaj wąskie przejście, a raz nie. Raz je można tłuc, bo one tutaj nie przejdą. O, chyba nawet mi się tak udało. I pięknie. I postrzelamy sobie trochę do niego. Nie będę za bardzo bliżej podchodził. Trzeba mu w ryj celować, bo wtedy więcej mu zabiera. No, ładuj bełtem tą kuszę.
Uśmiech. Ciekawe, czy pozostali też tak się zbugują. Mam nadzieję, że tak. Dużo mi to ułatwi życia. Gonienia, biegania i czasu. Dobra, jeszcze jeden strzał. Troll leży. Ściągamy skórę, idziemy po kolejnego. Zrobię sobie znowu zapis, bo jakby ten drugi coś, jakieś sztumskie manewry zaczął odpierdzielać, to będzie kłopot. Z dołu nic nie wyskakuje, nic. Mamy trolla na górze kolejnego. Kici, kici, taś, taś. No chodź tu, chodź, kurde, nie uciekaj, nie wypinaj mi tej dupy, ja nie jestem gimper. Nie trafiłem go, trafiłem. Oj, czas uciekać. Widzisz, tutaj leży twój brat, ja z tobą zrobię to samo. Zbugował się. Pięknie, ładnie, nawet w bliższym miejscu. Tam będzie zabijanie trolli, odcinek nosił tytuł. <laughs> Chyba że wpadnie mi co innego do głowy. Ja myślałem, że to będę... Nie będę nagrywał, że zabiję sobie ich i potem się dołączę do gry, ale jednak szybko to idzie w miarę sprawnie, także spoko. Nie ma co actiona wyłączać. A jeszcze dwa bełty mu w oko. Cholera, to są bełty, są 275 sztuk. Ja patrzyłem na strzały wcześniej. Dobra. Kolejny troll pada. I zrobimy sobie kolejny zapis. Standardowo na luzaku. I ciśniemy tam. Znowuż, tam jest jeszcze jeden troll, z tego co pamiętam. I coś tu jeszcze jest. Nie pamiętam dokładnie co. Ale zaraz będzie wiadomo. O kurwa. Tu są jeszcze trzy trolle. Tym bardziej chcę wejść do tej jaskini, chociaż nie pamiętam, co to było. Siema.
Siema. Dobra, trochę uciekam. Pojedynczo, panowie, nie pchać się. Na każdego bełtów mi wystarczy. Dostał. Dostał, jeszcze coś za drzewem schowałem. O kurde, dobra. Biegnie jeszcze za mną. Zbugowałeś się, Mietek? O kurde, ten się chyba nie zbugował. A jednak. I gitara. I kolejnego ubijamy. No, w stronę okary, kurde, ale ta jaskinia... Nie, nie, ja tam chcę wejść do tej jaskini, zdecydowanie tak. Nie pamiętam, co tam jest zbytnio, ale... Jak broni jaskini 5 troli, to tam coś musi być. Kurde, coś słyszałem za sobą? Nie. Się trochę wystraszyłem. Uśmiech. Bo kolejny bełt w twoim oku ląduje. Dobra. I trzeci troll pada. Kurwa, co tak klatę wypinasz? Przecież ty już jesteś trupem. Idziemy po następnego. I jeszcze dwie sztuki. Halo, hej! Fik. To teraz ty, Fik. O, ten się już wkurwił. Uśmiech. Dawać mi go tutaj, bo tamten, żeby się wrócił. Świetnie. A ty się gdzie wracasz? O kurde, bo obydwaj tutaj idą. O kurcze, o kurcze. Ten się nie chciał zbugować. Patrzcie, nie zbugował się. Oj, będzie lipa. Dobra, strzał. Weź, schowaj to! Tu mi nie przejdzie. Tu na bank nie przejdzie. Patrzcie, jak do mnie Mietek doszedł daleko. A może i przejdzie? Nie, do jaskini chyba nie wejdzie. Mietek, wejdziesz tu? Chyba nie, dobra. Trochę mnie pognał daleko. Trochę mnie Mietek pognał.
No ale spoko. To już jest koniec jego żywota. Krótkiego i zaśmierdziałego. Czemu ja mu w rękę trafiałem? Dobra, jeszcze dwa strzały. Okej. Zapiszmy sobie to wszystko znowu. Lepiej robić częściej save'y niż potem żałować. Już tak wielokrotnie miałem. Wielokrotnie się potem wkurzałem i to tylko zniechęca potem do dalszej gry, do ponownego przechodzenia danego etapu. Bardzo mi takie coś jest nie w smak, więc chcę tego uniknąć po raz kolejny. Dobra, tam został chyba tylko jeszcze jeden troll. Wilków jak widać nie widać. <laughs> Więc jest gitara. Czemu się tak powoli ten bieganie odnawia? Co jest? Dobra, w którym miejscu on jest? To już go widzę. Czeka na mnie. Tią! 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 I uciekamy. Trochę możemy. Nie wracaj się tylko, Gienek. Mietka zabiłem, teraz trzeba Gienka zabić. Tią! Kurde, ciekawe, czy przegna mnie znowu pod tą jaskinię. Oj, chyba tak. Tią! Cały czas za mną biegnie. Nie będę ryzykował. Tutaj mu trafię w łeb. Nie uciekaj. Tią! Tią! <laughs> I tu się znowu kolejny zblokuje. Chodź, Gienek, chodź. Nie uciekaj tam na mnie. Nie wyczujesz mnie po zapachu, bo ja się wczoraj kąpałem. Tak. Trochę za daleko jest. Podejdźmy sobie. Chociaż nie. Jak go trafiam, to nie jest źle. O, wiedziałem, że jak podejdę bliżej, to trafię w ten parkan. A teraz w ogóle go nie trafiłem. Dostał. Dostał. No, ja myślę, że jeszcze ze 3 klopsy dostanie w łeb. I będzie dobrze. No, nawet dwa. Okidoki. No co jest? Czemu cię nie mogę oskurować? Dobra, spoko. Weźmiemy sobie mięsko. Zrobimy zapis.
I ciśniemy dalej. Ale kusza, kusza bezimienny. Nie wiem, czemu mi się wydaje, że coś w tej jaskini nadal jest. Zaraz się przekonamy. Czemu ten pasek mi się tak powoli odnawia? Tam są na pewno jakieś dziki. No to pamiętam. Tu jest na pewno rzadki ten kwiotek. A nie, ognista jagoda jest rzadka? Nie wiem. Patrzcie, tam też coś jest. I tam nie wiem, czy tam trolle kolejne nie są. Obadajmy sobie to w pierwszej kolejności. Ja coś tu cały czas słyszę. Agresywny rozpruwacz. Spróbujemy go ubić. Ich tu będzie prawdopodobnie więcej. Bo one są chyba do jakiegoś zadania. Widzicie, tam już drugi jest. Dobra, dostał. Są trzy na pewno. A dobra, już wiem, o co chodzi z tymi agresywnymi. Spróbuję ich stąd wszystkich ściągnąć. Tutaj mnie nic nie zaskoczy z boku, nic. Chociaż nie wiem, czy się pierwszy nie zajmiemy jednak tą jaskinią. Skoro tyle tych trolli ubijaliśmy. O właśnie, jeden chociaż niech do mnie podejdzie. Zaraz się przekonamy, czy to jest faktycznie takie trudne, czy nie. I miecz, miecz! A, banał. Dobra, po jednym agresywnym agresorze. Najprawdopodobniej zostały jeszcze dwa. Jeden już dostał psztyczka w dupsko. O nie, tam są jeszcze trzy sztuki. Chodź, chodź. Hurtowo was wezmę. Ale wy chyba jednak nie chcecie hurtowo. No to dobra, to wyciągamy mieczyk. Ale tamte mi nie przyjdą tutaj. Spoko, potem się zajmę oskurowaniem tego rozpruwacza. Tamtemu się energia wznowiła, temu też. Czyli jednak trzeba albo wszystkich na ostro brać od razu, albo O, tak trzeba zrobić. Tamten drugi powolutku też niech do mnie podchodzi już. Kurde, nie dostał. I nie wiem, czy teraz ten drugi podejdzie. Podejdzie. I wyciągamy miecz. No jednak nie podejdzie, widzicie? A jednak idzie, dobra, spoko. Prawie się nadzieję na miecz. Pięknie. W okarz do okary. Zadanie zrobione. Dobra, tutaj jest jakieś ziółko. Made in Jamaica. Tu już chyba więcej nic nie ma. Tam jest jakiś budyneczek, na pewno też go obadamy. I tam są chyba szkielety. Z tego co pamiętam. Ale teraz interesuje mnie ta jaskinia. Trzy skrzynie już widzę. Już wiem, co to jest. To jest ta półka taka skalna, którą było widać w tej dużej grocie. Obok tych bandytów, którzy tam byli. Te gargulce, co były w tej jaskini. No, nie mam tutaj za wiele dobra. Ale 2,5 tysiąca doświadczenia wpadło za trolle, nie? No nie ma tutaj jednak nic znaczącego, słuchajcie. Zardzewiały topór bojowy, zardzewiały miecz. No myślę, że tej skrzyni jeszcze nie będę mógł otworzyć. No, fala płomieni całkiem. Łuk myśliwski. No niestety jeszcze go nie mogę. Zobaczmy sobie, co jest. Oj, tu jest coś jeszcze. Zobaczymy sobie, co jest w tym rozwalonym budynku. Ale jestem pewny, że tam są szkielety lub zombiaki. Szkielety. Zrobimy sobie zapis. I pójdziemy ich rozwalić. Okej. Pierwszy do gipsu. Nie ruszaj się, będzie uśmiech. Czy ja wiem, czy szkieleta da się trafić? Da się. Ktoś tak ustawił, tam jest następny.
Wiecie co, biorę miecz i cisnę w środek. Żeby tylko tutaj łuczników nie było. Jak nie będzie łuczników, to pójdzie raz, dwa szybko, pieronem raz, dwa. Jeden. Ty chcesz być następny? Proszę cię, ja bardzo. Odeślę cię na łono Beliara. Proszę bardzo, next! I ostatni. Oj nie, kolejny przyszedł. Obudził się. Po wczorajszej imprezie mu się była zaspało. Taka była impreza, że skórę zgubił. <laughs> Wszystko? Chyba tak. Dzika jagoda mi niepotrzebna. Tu jest jakiś kuferson. Myślę, że kolejna jaskinia. Mam rudę. I sztaba magicznej rudy. No to już jest coś lepszego. Wejdźmy sobie to naokoło. O, tu są te warany z Komodo. Kufer. Te warany teraz zostawię chyba. Nie będę ich... A, olewam. Dobra. Tu jeszcze jakiś ocet królewski. Teraz trzeba się przygotować na tą całą brygadę kryzys złożoną z wilków. Bo niewątpliwie na nich trafimy. Kurde, myślałem, że w tej jaskini tutaj będzie tego więcej. Czy jaskini? No, półce skalnej. Idziemy sobie tutaj jak najbardziej z lewej strony. Jakieś roślinki, dobrze wzięcia kolejne. No i wypatrujmy tych szakali. Czekajcie, zobaczmy sobie na mapę. Ja słyszę te wilki, nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja je słyszę. Tutaj mi to nic nie da, że ja tędy pójdę. Ale może tak tutaj z boku gdzieś ich zajdę.
Gorzej będzie, jak zaatakują mnie znienacka. Dobra, tu trzeba uważać. Okara jest gdzieś tam. Tam dokładnie. Może mi się uda jakoś to ominąć, jak myślicie? I dojść bezpośrednio do Okary. Czekajcie, no zapiszę sobie ponownie i zobaczymy. Ciekaw jestem. Dobra, schodzimy tędy. Ło, nie zabiję się raczej, dobra. Nie, ale okara jest chyba powyżej, tędy chyba nie dojdę. Wskakuj tam, Benek. Jak się wskakiwało, nie pamiętam. Spacja? Nie. Kurczę, nie pamiętam jak się... Aha, dobra, dobra. Przy tym klawiszu miałem to ustawione. Do okary nie będziemy mogli chyba podążać dołem. Musimy tamtędy. No, nawet na pewno. Więc jednak mi to nic nie da chyba. Jednak z tymi wilkami będę musiał się spotkać. Choć będę kombinował, żeby tego nie musieć zrobić. Gdzie te wilki są? Chyba widzę okarę. Dobra, spieprzam tam. Tędy chyba, nie? O ile dobrze pamiętam. Zaraz się to okaże. Czy miałem rację, czy nie. Tak jest, mamy okarę. Chowamy. Czekajcie, mam na pewno dobry... Dobry mam chyba. Dobrą mam zbroję. Buntownik, okej. Potem sobie po tych lasach wszystko pozbieram. To wpuszczą mnie tak, bez problemu? Okej.
Zwalaj tego na innych.
No dobra, jesteśmy w okarze, ale tutaj sobie z gnojkami, z tymi wszystkimi już pogadamy później. I okarą całkowitą zajmiemy się później, w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, nie zapominajcie o łapie w górę oraz jakimś komentarzu.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału oraz nie lajkujesz fanpage'a na Facebooku, uczyń to, będziesz na bieżąco z całą serią Gothica 3 oraz pozostałymi moimi seriami.
Tylko przestań się obijać.
Trzymajcie się, miłego dnia, na razie, ho, pa pa.